Cześć, cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w sam środek weekendu, słuchajcie, na naszym drapingu, na drapingu. Mam nadzieję, że ten weekend jest dla was szczęśliwy ogólnie. Coś tam wam się ułożyło. Obiadek był smaczny <laughs> i tego typu rzeczy. Zobaczymy, jak dzisiaj szczęśliwe linie, słuchajcie. Szczerze planowałem szczęśliwe i owocową. Takie, wiecie, mini rywalizacje, ale nie było owocowej, sobie pomyślałem, a właściwie, dlaczego nie mogą być podwójne szczęście, słuchajcie? Może właśnie tak miało być. Może tak właśnie tak miało być, że nie owocowa, a miały być, słuchajcie, dwie szczęśliwe linie i będzie tu dzisiaj jakaś fajna wygrana. Zasady znamy doskonale, oczywiście drapiemy symbole, musimy znaleźć linię, przypisaną kwotę. Do tyle razy już to drapaliśmy, już wiele rodzajów linii, że na pewno doskonale każdy z was wszystko doskonale wie. Mamy zdrapeczki po kolei sześćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt. Ja już sześćdziesiąt dziewięć daję na tapetę i bierzemy się za drapanie. No bo wiecie, dwie szczęśliwe linie to trochę to potrwa, tak? Więc od razu bierzmy się do roboty. Chociaż zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, na dole przycisk subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków zdrapkowych, z gier komputerowych, z innych aktywności na kanale. Będzie mi też bardzo miło, że zostawisz łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem. A teraz, a teraz już naprawdę jedziemy i drapiemy. Co my tu mamy? Słońce. A słoneczko, słoneczko, gdzie jest to słoneczko? Słuchajcie, tu mamy słoneczko. I to by było na tyle. Ananas. Będę się starał w miarę to szybko i sprawnie teraz drapać. Nie chcę, żeby, wiecie, też był jakiś mega długi ten odcinek, żebyście tam nie zasnęli po drugiej stronie. Ale też nie chcę oczywiście to jakoś arcy szybko, nie chcę tutaj naddrapywać. Ja wiem, że niektórzy zdrapkowicze po prostu naddrapują takie te dłuższe zdrapki, które dłużej się drapie. Ja już nie ganię oczywiście nikogo, ani tam nie, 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 nie zrozumcie mnie źle, ale ja nie naddrapuję. Gdzieś tam uważam, że chcę z wami przeżyć faktycznie całe te emocje, tak? Tak po prostu wolę. Mam nadzieję, że wam też się to podoba. No dobra, jeszcze jest śliwka. I tu mamy jeszcze śliwkę. Dobra, jedziemy. Słoń. Słoń jest tutaj u samej góry.
I to by było chyba na tyle. Więc bierzemy się za kolejne, no to serce, no to serce dla was, słuchajcie, za to, że jesteście, że tam subskrybujecie, lajkujecie, komentujecie. Wielkie, wielkie dzięki. I chyba wysłałem wam to serce i chyba już w zdrapce zabrakło. <laughs> No dobra, jedźmy dalej. Jak potem gdzieś znajdziemy, bo mogłem oczywiście przeoczyć, to na pewno dodrapiemy. Trefl. A, trefla nie ma niestety. Oj, dwa puste symbole. Dobra, jedźmy dalej. Jest serce. Patrzcie, ja. Kurczę, to się rozejrzę jeszcze za tym treflem. <laughs> No nie, tre- ale trefla nie ma. Dobra, jedźmy. Banan. Tutaj mamy banana. No, śmiało możemy mocno trzymać kciuki. Słuchajcie, za... Tak patrzę, czy ta ostrość jest dobra. Chyba okej. Też miałem wrażenie, że troszkę się rozmazywało. Za dzwon, tak, bo na pewno dzwon dałby nam wygraną jakąkolwiek. Może to być trzy złote, ale w sumie nawet takie trzy złote to bardzo by tutaj dało dużo radości. Tutaj jeszcze mamy banana i bierzemy się za kolejny symbol, a kolejny symbol to klucz. No to klucz to jest tutaj w tym miejscu. Tutaj mamy też klucz. I to by było na tyle. Kości. <laughs> Nie widzę kości. Jedziemy dalej. Tęcza. Nie ma tęczy. Wiśnie. Tutaj mamy wiśnie. O, słuchajcie, jeszcze kwiat. Śmiało za kwiata też można trzymać kciuki. I za diament. I to by było na tyle. Drapiemy dalej. Pik. Nie ma, niestety nie ma, nie widzę nigdzie. Jedziemy z kolejnym symbolem. Kolejny symbol to gruszka. Gruszka jest jak najbardziej w tym miejscu. Jeszcze garnek i też będzie wygrana. I gdzie tu jest jeszcze gruszka? I tu. Ho, ho, to zdecydowanie, zdecydowanie, słuchajcie, ten garnek. Bo to będą dwie wygrane. Ale póki co po prostu drapiemy kolejny symbol.
Biedronka. Biedronka jest tutaj w tym miejscu. Kwiatek też nam da wygraną. I więcej biedronki nie widzę. Jedziemy dalej, a dalej to korona. Korona jest tutaj. I tylko tutaj. Podkowa. Tutaj jest podkowa, ale niestety ona nam nic nie daje. Więc po prostu od razu przechodzimy dalej. Krab. Oj, kraba chyba w ogóle nie ma, nie kojarzę. Nie ma. To dalej to truskawka. Truskawka jest, ale niestety nie daje nam wygranej. I zdaje się, że tylko ta jedna truskawa jest. Dalej to gwiazda. Gwiazda na pewno występuje, gdzieś ją widziałem. O, tutaj dwie nawet. Tutaj gwiazdki są dwie i to by było na tyle. Arbuz. Arbuz jest tutaj, cały czas kwiatek nas blokuje do wygranej. Tutaj w tym wypadku dzwon nas blokuje. A tutaj nic nas nie blokuje, bo jeszcze winogrono i diament byłby potrzebny. Przedostatni symbol, słuchajcie. Przedostatni symbol to sakwa. Sakwa jest tutaj w tym miejscu. Tutaj jest sakwa. I to by było na tyle. No to wam powiem, słuchajcie, patrzcie. Albo kwiatek, albo dzwon, garnek, diament, złoto. No, oby coś było, oby coś było. Sprawdzamy. Ostatni symbol to... Ostatni symbol to winogrono. Winogrono występuje, ale zdaje się, że nie daje nam wygranej. Sprawdzamy. Tutaj jest winogrono. I tutaj. Och ja, słuchajcie, patrzcie. <laughs> Wszędzie, w każdej linii po jeden niezdrapany. Sprawdźmy dla pewności, czy nigdzie nie pomyliłem. Kwiata nie ma, dzwona nie było niestety. Yy, garnka też nie, kwiatka nie było, diamentu brak.
No co, trudno, złota też nie było. Sprawdzamy kontrolne. I D S. Niestety, słuchajcie, no niestety jest pustaczek. Jest pustaczek, ale to nic, bierzemy się za kolejną zdrapkę identyczną, również szczęśliwe linie, z tym, że z numerkiem siedemdziesiąt. Jedziemy. Cytryna. Cytryna jest w tym miejscu. Tutaj mamy cytrynę i tutaj. I to by było na tyle. Ananas. Ananas jest tu. I, i chyba tylko tam. No niestety, jedziemy dalej. Serducho. Czy serducho jest? Czy znowu je pominę? Hmm, nie widzę, ale chyba faktycznie ich, ich go po prostu nie ma. Jedziemy dalej. Dzwon. Dzwon jest tutaj w tym miejscu. No słuchajcie, jeszcze słonik, jeszcze słonik i będzie wygrana. Ale na razie skupmy się, czy gdzieś jeszcze jakiś dzwon bije. Nie widzę. Drapiemy dalej. Kwiat. Kwiat tutaj jest w tym miejscu. I to by było niestety na tyle. Śliwka. Śliwka jest tutaj. Tutaj mamy śliwkę. I tu. Dobra, i to by było raczej na tyle śliwek. Bierzemy się za następny symbol, a następnym symbolem jest trefl. Ten trefl gdzieś mi tutaj mignął, gdzieś go widziałem. Tu i tutaj. I to by było na tyle. A następne jest... Następny jest garnek, tak wyczekiwany w tamtej zdrapce, słuchajcie. No niestety jest w tej, ale mam nadzieję, że w tej będzie oznaczać również wygraną. Okaże się, okaże się. Tutaj mamy garnek zdrapany. Tutaj jest jeszcze garnek. I to by było na tyle. Pik. Pik jest tutaj w tym miejscu. Tutaj, o, śmiało za jabłko możemy trzymać kciuki, słuchajcie, jabłko na pewno da nam, na pewno fajną wygraną, bo choćby i trzy złote byłoby na, na pewno fajną wygraną.
Więcej symbolu pik nie widzę. Jedziemy. A czy jest symbol, słuchajcie, kości? Sprawdzamy. Są tutaj na dole kości. I więcej nie widzę. Jedziemy. Winogrono. Tutaj jest winogronko. Jedziemy dalej. Tak po jednym tutaj serwują, albo ja tyle przeoczę, słuchajcie, ale to na pewno nawet jeśli to potem znajdziemy. Krab. Krab jest tutaj w tym miejscu i tu. To by było na tyle. Teraz będziemy szukać banana. Jest banan tutaj i tylko tutaj. Słoneczko. Szukamy to słoneczko. Tutaj jest na pewno słoneczko. I więcej słońca nie widać. A czy będzie widać księżyc? <laughs> Patrzcie, jak się ładnie złożyło. Słońce i księżyc. No księżyc jest nawet u samej góry. Słuchajcie, jabłko zdecydowanie dwie wygrane będą, będziemy mieli. Tutaj jest księżyc. Diament też da nam wygraną, ale więcej księżyca nie widzę. Słynny supermarket Biedronka. Nie ma niestety. Sakwa. Mamy to, mamy to, słuchajcie. Mamy wygraną, tak? Krab, kwiat, śliwka, sakwa. Jest linia, jest wygrana, słuchajcie. A co? No to się okaże. Za chwilę, tak? Bo jeszcze pięć symboli i się dowiemy. Ale rozejrzyjmy się, czy jeszcze gdzieś jest sakwa. Nie widzę. Drapiemy dalej. Gwiazda. Gwiazda, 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 gwiazda. Nie ma gwiazdy. Pomarańczko. Słuchajcie, dwie wygrane, dwie wygrane.
No pięknie, pięknie, słuchajcie. To ci, to ci wygrana. <laughs> No na pewno, na pewno do tego drapingu nie dołożę dzisiaj ani złotóweczki, tak? A może coś będzie na plus. No dobra, sprawdzamy, sprawdzamy. Trzeba dalej szukać pomarańczy. Yy, nie widzę już więcej pomarańczy. Bierzemy się za kolejny, kolejny to tęcza. Nie ma tęczy niestety. Czas na wiśnie. Wiśnie są w tym miejscu. Tutaj, no słońce niestety... Słońce, tak. <laughs> Słoń nas niestety blokuje. Tu mamy wiśnie. Też słoń nas blokuje. No dobra, ostatni symbol sprawdzamy. A ostatni symbol to podkowa. Jedziemy, podkowa jest tutaj, ale jest jeszcze diament. Tu jest podkowa, ale jest arbuz i dzwon. I więcej nie widzę. Sprawdźmy, czy czegoś nie przeoczyłem. Czy są dwie linie, czy może więcej. Jabłka nie było. Diamentu nie ma. Słonia również zabrakło. Diamentu to już patrzyliśmy. Dzwon nie. Arbuz również niestety nie. I to już mamy sprawdzone. No to co? No to sprawdzamy, sprawdzamy, co ta zdrapka z numerem siedemdziesiąt nam dzisiaj dała. Słuchajcie, jeżeli nie dałeś jeszcze łapeczki w górę, no to myślę, że za tą zdrapeczkę myślę, że warto, więc śmiało łapeczka w górę, tam subskrypcja, no to wiadomo. Jedziemy, jedziemy, sprawdzamy, co my tu mamy. Zaciskamy kciuki i... Wow! Naprawdę wow, słuchajcie, jest sześć złotych i... I trzy, czyli dziewięć złotych, słuchajcie. Pięknie, pięknie się ułożyło. S S S, czyli dziewięć złotych w zdrapeczce szczęśliwe linie. Powiem wam szczerze, że patrzcie, dobrze, że nie było tej owocowej, bo może byłyby dwa pustaki, a tak to jest plusik, ale przejdźmy do krótkiego podsumowania. Dzisiaj były dwie zdrapeczki szczęśliwe linie z numerkami sześćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt, z czego sześćdziesiąt dziewięć okazała się pustakiem, a siedemdziesiąt okazała się zwycięską, która dała nam dziewięć złotych, czyli na sześć złotych wydanych, dziewięć złotych jest do odebrania w kolekturze, czyli nie mniej, nie więcej trzy złote na plusie. Plusiki naprawdę, naprawdę bardzo cieszą, słuchajcie. I cieszę się, że mogłem tutaj z wami dzielić tą radość, ten draping, no i też tą radość właśnie z takiej tej wygranej, chociaż ktoś może by powiedział, że to tylko trzy złote, ale do tego jak jeszcze dodam, nie dość, że trzy złote wygranej, to jeszcze zabawa, spotkanie z wami, to ja naprawdę dzisiaj jestem wielkim, wielkim zwycięzcą. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli się podobało, to zachęcam do subskrypcji kanału, na dole przycisk z dzwoneczkiem, łapeczka w górę, komentarz pod filmem. Wielkie, wielkie dzięki. Dłużej was dzisiaj nie zatrzymuję. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!